Kim ty w ogóle jesteś?
Gadasz do choinki?
Do niej!
Jestem Andrzej, lubię placki.
Ona jest gorsza niż moja kuzynka Joanna. <laughs> Nie mogę na to patrzeć. Nie pokażę się tak na mieście.
To był mój ulubiony kubek.
Nara! Gotowe, Mystery Boxy są już w sklepie Sary. Jeśli lubicie pudełka niespodzianki, zostawcie łapki w górę, a ja Was zapraszam na nowy odcinek.
Czujecie to? Powoli zbliża się 6 grudnia. To jeden z moich ulubionych dni w roku. Dajcie łapki w górę, jeśli też lubicie 6 grudnia, czyli Mikołajki.
Hej Saruś, jadę na zakupy, zaopiekuj się chłopakami.
Jasne, nie ma sprawy.
A, i mam nadzieję, że wysłałaś zgłoszenie na olimpiadę z angielskiego. Wczoraj był ostatni termin.
O nie, wczoraj miałam wysłać to zgłoszenie, ale zamiast tego oglądałam shorty na YouTubie.
Halo, Sara, zawiesiłaś się znowu, czy co?
Tak, oczywiście, że wczoraj wysłałam to zgłoszenie.
Mam nadzieję, że nie ściemniasz. Chyba nie chcesz dostać rózgi zamiast prezentów w tym roku.
O-o.
Jadę na zakupy, a tak w ogóle wysłałeś wczoraj kartkę świąteczną swojej siostrze? To był ostatni moment, żeby doszła do Anglii na czas.
O nie, zupełnie zapomniałem. Zamiast tego wczoraj próbowałem przez cały dzień przesunąć kubek siłą woli. Tak, oczywiście, że wysłałem.
Dlaczego mam wrażenie, że wszyscy mnie oszukują?
Mam nadzieję, że mama żartowała i w tym roku dostanę prezenty na Mikołajki. Wiktor, znowu siedzisz w mojej szafie?
A, sorki mała za hałas, ale masz tu strasznie dużo gratów.
Co?
Chyba muszę przyjść na dietę, ledwo zmieściłam się w tym oknie.
Zaraz, kim ty w ogóle jesteś?
Jestem Mike.
Mike? Myślałam, że to męskie imię.
No jak widać nie.
Zaraz, kim jesteś? Dlaczego wkradasz się do mojego pokoju? I dlaczego zachowujesz się, jakbyśmy się znały?
Rany Julek, dziewczyno, zwolnij z tymi pytaniami, głowa mnie od nich boli. Nie no pięknie, rozdarłam sobie rajstopy wchodząc przez twoje okno. Twoja mama nie ma jakichś fajnych ciuchów?
Ale zaraz, moment! Co jest grane? Halo, masz natychmiast otworzyć mi te drzwi.
Spoko młoda, wyluzuj, potrzebuję trochę prywatności.
Że co?
Nie no młoda, powiem ci, że twoja mama ma fatalny gust.
Chyba nie grzebiesz w szafie mojej mamy, masz natychmiast przestać.
A jednak coś się znalazło. Pasuję jak ulał.
Czy to spodnie mojej mamy?
<laughs> Już nie.
Stop, dość tego, kim jesteś?
Jak to kim jestem? Jestem Mike, córka Mikołaja. I jestem bardzo głodna. Leciałam tu kilka godzin z bieguna północnego.
Mikołaj nigdy nie mówił, że ma córkę. To na bank jakaś oszustka. Zaraz zadzwonię na policję. Czy ty właśnie ugryzłaś mój piernik? Wczoraj cały dzień go piekłam na kiermasz szkolny.
W żadnym razie jestem na diecie przed świętami.
Tato, nie mówię do ciebie, tylko do niej.
Dziecko, czy ty się dobrze czujesz? Gadasz do choinki?
<laughs>
Nie no, nie mówiłam do choinki, tylko do niej. No do tej babki w fioletowych włosach, o tutaj.
Kochanie, przerażasz mnie. Za dużo czasu spędzasz w smartfonie. Do świąt ci go konfiskuję.
Ale tato, no co ty?
Kochanie, nie dyskutuj i nie zawracaj mi głowy. Będę na strychu robił coś bardzo ważnego i potrzebuję ciszy, żeby się skupić.
Śmieszne, co? Młoda, jak mówiłam, jestem córką Mikołaja, dorośli mnie nie widzą.
Mój pierniczek nie ma już głowy ani rąk.
Dobra, kubeczku. Zaraz spróbuję cię poruszyć siłą mojego cudownego umysłu.
Powiem ci, że strasznie mdło tu macie. Nie myśleliście o przemalowaniu ścian, na przykład na czerwono?
Nie, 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 może po świętach. A tak w ogóle co się stało z Mikołajem? Dlaczego w tym roku nie odwiedził mnie osobiście, jak zawsze?
A, szkoda gadać. Tatko do 7 jest na kwarantannie i kazał mi w tym roku roznieść wszystkie prezenty. Czujesz?
Co? Masz ze sobą prezenty?
No, właściwie mam tu też coś dla ciebie.
Uwielbiam prezenty, a wy? Jeśli tak, dajcie łapkę w górę.
Trzymaj, sama pakowałam.
Co? Czy to nowe ukulele koncertowe, o które prosiłam?
Ale się młoda zdziwi.
Co to, rózga?
<laughs> Ktoś tu był niegrzeczny.
Ale za co? Zaczekaj! O, widzę, że już poznałeś, Mike. Aha.
Dobra, słuchajcie, tatko w tym roku nie może roznosić prezentów, więc wysłał mnie. Problem w tym, że mi się zupełnie nie chce.
To co teraz? Nikt nie dostanie w tym roku prezentów mikołajkowych?
To zależy od was.
Hmm?
Miki mówił mi, że wiele razy pomogliście mu w potrzebie, dlatego pomyślałam sobie, że w tym roku wy rozniesiecie te prezenty.
Jak to my?
Macie 24 godziny, żeby roznieść te prezenty. Jak się dobrze spiszecie, to może wymienię wam wasze rózgi na coś fajniejszego.
Mówisz poważnie?
Aha.
Co to ma być i co to za obciachowe kapcie?
To nie byle kapcie, w nich raz, dwa obskoczysz wszystkie domy.
Nie ma mowy, nie pokażę się tak na mieście.
Radzę się pospieszyć, czasu coraz mniej.
Dobra, Wiktor, ty tu zostań, pilnuj jej, a ja pobiegnę i spróbuję uratować tegoroczne Mikołajki.
No to młody, teraz się zabawimy.
Jestem Andrzej, lubię placki.
Nie śmiej się z mojego taty.
Co za nudziarz.
Ej, to pamiętnik Sary, nie wolno go czytać.
Wyluzuj, był otwarty.
No dawaj mały, proszę, rusz się chociaż o centymetr. To działa! Dawaj jeszcze troszkę. Dobra, wystarczy? Zatrzymaj się! Nie, nie, zatrzymaj się! To był mój ulubiony kubek.
No dobra, jak to działa? Powiedziała, w tych butach obskoczysz wszystkie domy. Spróbujmy. Wow, to było ekstra! Chyba będzie prościej niż myślałam.
Nie mogę na to patrzeć.
Nie znoszę świąt. Im więcej koloru, tym lepiej.
A?
Idealnie.
Uf, nie wierzę, udało się, to wcale nie było takie trudne. Nie rozumiem tej Mike, to była naprawdę fajna zabawa. A tu co się stało? O nie, ona jest gorsza niż moja kuzynka Joanna, pamiętacie ją?
No mały, powiedz jak masz na imię, nikomu nie powiem.
Co ty robisz? Oddaj ją, to nie zabawka.
Młoda, co ty taka nerwowa?
Jesteś niemożliwa i o co chodzi z tymi bazgrołami w salonie?
Oj tam, a jak tam akcja z prezentami?
Wszystko już załatwione. Zaraz, czy to marynarka mojego taty?
Spodobała mi się, biorę ją. Faktycznie, worek jest pusty. No powiem ci, młoda, że jestem pod wrażeniem. Świetnie się spisałaś. Mam dla ciebie cudowny prezent.
Prezent? Uwielbiam prezenty.
No i gdzie ten prezent?
Uwaga! Tada!
Co? I to ma być niby ten prezent? Liczyłam na coś fajniejszego.
No, nie marudź. Dobra, muszę już znikać. Wesołych świąt, te sprawy. Mam nadzieję, że nie zobaczymy się wcześniej niż za rok. Pa, nara!
Poszła już sobie?
Na szczęście tak. Nie wierzę, że Miki ma tak źle wychowaną córkę.
Ona jest zła, bo nigdy Mikołaja nie ma w domu na święta.
To ma sens, dlatego tak nienawidzi świąt. Muszę pogadać z Mikim, żeby nie był takim pracoholikiem w święta.
Halo, widział ktoś moją marynarkę? I czemu jesteś ubrana jak Mikołajka?
Ach, to długa historia. A tej marynarki raczej nie odzyskasz. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subki i do zobaczenia w następnym odcinku. I mam nadzieję, że dostaniecie bardzo fajne prezenty ode mnie, czyli Mikołajki. Pa!
Jadę na zakupy. Wysłałeś wczoraj kartkę... A wysłałeś wczoraj siostrze... A tak w ogóle wysłałeś wczoraj kartkę... A wysłałeś wczoraj... Ha!